Witam. Ten tytuł to nie mit. Ten tytuł to faktownik. Serio. Naklejki zmarzły. Autentycznie. Wiecie co nie zmarzło? Skins Monkey. Strona, która non-stop na gorąco oferuje wymiany skinów. Ale rel, nie? No serio. Wejdź w link w opisie. Sprawdź, czy opłaca ci się coś wpłacić. I ten, o patrzcie. Ja w nocy w ogóle o czwartej nad ranem wyciągnąłem takiego szkurwysyna. Niezły, co? Wy też możecie. Wystarczy siedzieć tu dwadzieścia godzin dziennie. I na pewno kiedyś wam taki wpadnie. Serio. To żart. Ale wpadnie. Kiedyś może. Ja farta miałem mocnego. Mm. Lepiej skiny wypłacać. Yy, więc. No to co? Ja po, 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 po kolei. Ein. Pierwszy co zmarzł. Ale zmarzł. Nieźle. Zwei. Szukam, szukam, ok. Proszę mnie nie bić. Ten. I, i, i. Ten to tak. Ten. Pa. Ten lekko zmarzł. Ten też trochę zmarzł. Mocniej nawet zmarzł, ale był wyżej. Ten potężnie zmarzł. Ten też mocno, to bardzo mocno zmarzło. Siups. I dalej. Co dalej zmarzło? Pokażę wam teraz normalnie takie, że jest lodowate, że już się chyba nie podniesie z tego. Pyk! Teraz dla osłody ducha z trochę coś tam. Trochę szczęścia wprowadzę w ten marazmicz coś tam. On nie zmarzł. To jest spoko. To, to dziwne dosyć, ale nie zmarzł. Mało zmarzł. Znaczy trochę zmarzł, ale nie jakoś tak kolosalnie. Ten lekko zmarzł. Ten jest już lodem. Po prostu. Yy... Czemu Fluxo tyle kosztuje? To tyle kosztowało?
Was? To tyle było? Dziabany. Ten się trzyma, skubaniutki. Krabąszcz. Yy, co jeszcze zmarzło? No to Heroic to już w ogóle jest lód całkowity. Z Gamer Legion niestety nic nie pozostało poza wspomnieniem. Yy, jeszcze nie sprawdzałem, nie sprawdzałem w sumie Rio, ale nie Glitter, bo Glitterów nam się nie chce. Rio Holo, jak już jestem na buffie, to pierwszy raz od dziesięciu lat, już sprawdzę, czy tu się cokolwiek dzieje. Gdzie jest Inters? O, ale Inters zmarzł też. Zmarzluch, zimniutki. Mm. Ale kurwa zmarzł. Nie udało się koledze dopiąć swego. A próbował, dzielnie walczył z rynkiem za pomocą swoich ostatnich oszczędności. Cóż, rynek zawsze cię pokona. Chyba że jesteś pierdolnięty, to może nie. Shiro w ogóle ten ogrzał się lekko, a reszta zmarzł. Widzę, że Rio marznie z każdym dniem. Niech marznie. Ale jak się przygrzeje, to ino roz. Naklejki zmarzły. Pozdro.